Cześć kochani, szybki film informacyjny na dziś. Jeśli jeszcze nie dołączyliście na mojego Discorda, to serdecznie zapraszam, bo obecnie będzie trwał tam giveaway, gdzie będzie można wygrać 2 razy nitro, o ile ogarniemy do tego bota, bo coś ostatnio się psuje, <laughs> więc mam nadzieję, że jak najszybciej rozwiążemy ten problem. Druga kwestia. Wróciłam do postowania na Instagramie. Jeśli nie wiecie, to mam konto, które nazywa się to podłoga Koneko i tak, to jestem ja, hejka. <laughs> Będę tam wrzucać zdjęcia związane z moim hobby, czyli obecnie jest to fotografia w grze i na chwilę obecną jest tam trochę koników, bo <laughs> trochę mnie to wciągnęło, <laughs> przyznam. <laughs> Więc jeśli chcecie mnie obserwować gdzieś poza YouTube'em, to zapraszam tam. No i oczywiście przypominam, że z moimi linkami w opisie na Enebie można kupić taniej gry. A jeśli nie wiecie, czym jest Eneba, to już wam pomagam. Eneba to nowy rynek z ponad 25 tysiącami produktów cyfrowych, takimi jak gry, doładowania, prepaidy. Szczycący się coraz większym zainteresowaniem ze strony odbiorców, jest to punkt wejścia dla waszych wszystkich potrzeb związanych z grami, ale i nie tylko. Eneba zapewni wam najlepszą ofertę na rynku. Dzięki Trustpilot macie pewność, że dostaniecie swoją grę bez żadnych problemów, a dzięki supportowi dostaniecie odpowiedź w ciągu 24 godzin, 7 dni w tygodniu. Ważne, że możecie tam kupić nie tylko gry na PC, czyli na Steam, Epic Games, Origin i tak dalej, ale również na PlayStation, Xbox czy moją ukochaną konsolę, czyli Nintendo. Więc jeśli chcecie kupić jakąś grę, to na Enebie możecie ją kupić o wiele taniej. Dzięki linkowi w opisie traficie na stronę z obecnymi promocjami. Może znajdziecie tam coś, czego akurat szukacie. Strona jest cały czas aktualizowana, dochodzą nowe gry na różne platformy, różnego rodzaju doładowania, na przykład bubuksy. <laughs> Więc jeśli chcecie oszczędzić, to zapraszam gorąco. Wszystkie linki macie w opisie. Ja się z wami żegnam. Do następnego filmu. <laughs> No i pa pa!